No, mam nadzieję, że się uda. <laughs> Jeszcze dzisiaj dodatkowo dołączyłem drugi mikrofon i muszę później to zsynchronizować w wideo, żeby to wszystko zagrało. Rozsiądźmy się wygodnie w fotelach. <laughs> Ale nie, jak masz fotel, to kapitalnie. Polecam się rozsiąść. Znaczy nie, nie będzie długo. To na pewno nie. No bo ostatnio byłem, wracając do tematu mikrofonu, zawiedziony troszeczkę za cicho to było wszystko, no żenada i rzeźnia lekka. W ogóle witam, jojo, serdeczne z mojej strony, co ja tutaj mam za rachunek? Nieważne. Dzisiaj krótka sprawa, nie wiem jeszcze w sumie jaki tytuł będzie tego filmiku, ale ty już wiesz. Więc taka sprawa odnośnie tego, że odnośnie skrótów komputerowych trochę będzie, tak? Nie, no, odnośnie skrótów komputerowych. A pytałem Maryję, Maryja stwierdziła, że nie ma nic przeciwko nazywanie jej skrótem internetowym, znaczy internetowym, w sumie internetowym też może być. No, też jest dobry pomysł. No może skrótem internetowym zróbmy. Bo myślałem, że na przykład ciekawe ile osób więcej, czy więcej osób wie, jak działa skrót internetowy, czy jak skrót do pliku. No nie wiem, ale no, to dwa porównania. Te pierwsze oryginalne może wezmę. Znaczy może nie, najpierw te internetowe jednak. Że skrót sam w sobie no, nie ma żadnej wartości. W sensie skrót do strony, w sensie link do strony, tak? Może Maria będzie linkiem, okej, nie pytałem jej o to, ale myślę, że się zgadza. <laughs> Żeby ją tak nazwać, tak? I czy przyrównać. I po prostu, no nie ma jakiejś, czy ma treść, jakąś treść ma, okej, ale generalnie cała treść i zawartość jest po przekierowaniu, tak? I jeszcze druga rzecz, skrót jak działa, komputerowy, że skrót po prostu sam w sobie jest pusty. To jest chyba najlepsze właśnie określenie. Okej, no też ma nazwę, coś tam, ma jakieś tam swoje rzeczy, może mieć swoją ikonę i w ogóle, i w sensie ten. I rzeczywiście tak jest, że człowiek jak gdyby nie traci wartości, jeżeli przekierowuje wszystko do Pana Boga, w sensie, jeżeli całego siebie oddaje Panu i tak dalej i pozwala mu się wypełnić, nie oddaje nie też swojej tożsamości i tak dalej. Też się tego obawiałem, powiem szczerze. I dlatego jak gdyby tak długo zwlekałem, no już mam... Ile mam lat? To może zgadniecie. Stary jestem, wbrew pozorom. Wyglądam młodo, nie? Dobra, bez żartów, bez śmiechu, bo to jest poważna sprawa.
Okej, no i właśnie mamy ten skrót cały. I tak jak mówię, on jest wewnątrz pusty, a prowadzi na przykład do pliku, tak? I uruchamia cały plik, w sensie plik domyślny, w sensie plik, do którego skrótem jest najważniejszy, jest jak gdyby treścią wszystkiego, tak? I tak samo właśnie z Maryją, nie? Że, bo ludzie się boją, o właśnie, to jest też taka obawa, że kurczę, wiesz, no nie można się tak modlić do Maryi, nawet do niej, bo wiesz, bo zawsze się mówi za wstawiennictwem, modlimy się za wstawiennictwem świętych i tak dalej, czyli za wspomożeniem. A tutaj nawet Kościół zezwala na to, żeby mówić do Maryi, nawet jak gdyby tutaj, żeby się tego nie obawiać. I wytłumaczę, jak ja właśnie gdzieś tam dostałem takie światło, jak to do końca jest. Że po prostu dlatego tak jest, przecież no to nie ja do tego doszedłem, to wszędzie można przeczytać. Ja po prostu to jak gdyby podkreślam i gdzieś to wyciągnąłem z tekstów. Zresztą na dole dam link, 6 stron, no to nie jest dużo. Myślę, że można sobie wydrukować, przeczytać gdzieś, gdziekolwiek, w autobusie, gdziekolwiek, albo zresztą też można online, wiadomo też, jak kto tam woli. I właśnie to jest po prostu to, że ona nic nie zatrzymuje dla siebie, czy to chwały, czy czegokolwiek, jaką jej się oddaje. Ona wszystko jak gdyby przekazuje od razu ojcu, tak, ojcu czy synowi, w zasadzie synowi, nie, bo to tak przeważnie jest. No, ale zresztą Trójca jest jednością, więc to żadna różnica, nie, jak to ktoś ładnie powiedział. Czy jak to jest, tak jak jest, to no, nie jak to właśnie ładnie powiedział, tak po prostu jest. No i wiesz, nie, no i po prostu to nie ma takiej możliwości, żeby, nie wiem, ktoś się pogniewał, tak, bo no, Maryja jest taka w pełni właśnie, no, już nawet zresztą na ziemi nie posiadała żadnego grzechu, tak, jeżeli w to wierzysz, jeżeli w to nie wierzysz, no to już w ogóle trzeba zacząć od początków wiary, od początków podstaw wiary i tak dalej, nie? Ale co chciałem powiedzieć, bo najważniejsze jest to, że ona rzeczywiście jest takim skrótem w wierze też oprócz tego, że jak chcesz tak wyjść wysoko i na przykład chociażby usłyszeć głos, tu akurat proponuję Maryję właśnie, bo głos Pana z mojego doświadczenia jest trudniej usłyszeć i też ja mam zawsze też takie, znaczy mam zawsze, no nie zawsze, ale też taki opór, nie, że kurczę, no jednak tak fatygować, nie, Pana Jezusa, no nie wiem, w sensie gdzieś jest taki trochę, nie, że no Pan Bóg, no nie wiem, co będę się pytał, czy mam tutaj kliknąć, czy tu, nie, na przykład, nie? Albo nie wiem, w jakichś takich sprawach czasami wydawałoby się bardzo błahych, nie? A właśnie tam ci napisałem, oczywiście to jest z Kościoła katolickiego, nie z jakiejś, nie wiem, Hare Krishny, żeby to nie było. No tam jest właśnie fajnie napisane, że Maryja się nie oburzy, jak nawet się, i zresztą nawet chce tego, tak, żeby ona jest drobniejsze bzdury możesz pytać, tak, i I rzeczywiście o wiele łatwiej moje jest takie doświadczenie słyszeć ten głos, tak? No, trzeba oczywiście takiego pewnego wyczulenia. I nie są to głosy takie, ja to gdzieś mówiłem, ale nie wiem gdzie, które właśnie pokusy przychodzą, no nie wiem, załóżmy z takimi wysokimi, w sensie takim, jak ja, może inaczej, ja myślę, załóżmy na poziomie takim, tak? Pokusy przychodzą z jeszcze głośniejszym wewnętrznym myśleniem, tak? W sensie jak, wiesz, chodzi o myśli. A gdzieś Pan Jezus i Maryja, zresztą to chyba na podobnym, chociaż Maryja chyba trochę głośniej w sumie niż Pan Jezus. Dobra, no nieważne, nie będę się tu teraz roztrząsał, ale na pewno to jest taki bardziej kobiecy głos, w sensie takim. I to jest takie delikatne, nie? Gdzieś takie, że jak gdyby, no właśnie tak jak naucza Kościół, nie? Że Pan Jezus nie narusza wolności i rzeczywiście tak jest. No jak gdyby ciężko, wiesz, to musisz zastanowić się w ogóle, czy przyjąć tą myśl, czy to... Bo ja czasami, jak właśnie na przykład miałem takie myśli, gdzieś mi przychodziły, ja mówię, kurczę, to w ogóle ja to pomyślałem, czy nie? W sensie nawet zastanawiam się, czy w ogóle taka myśl mi przeszła, czy nie. To jest na takiej zasadzie trochę, nie? Że to jest takie delikatne, jak gdyby subtelne, znaczy ja mam takie doświadczenie, tak, może ty masz inne jakieś, tak? Znaczy też oczywiście jest możliwość, że Pan Bóg do ciebie przemówi na przykład tak jakby osoba przemawiała z zewnątrz, zupełnie nie w myślach, tylko z zewnątrz, tak jak głos drugiego człowieka. Jest taka możliwość, chociaż to myślę, że się rzadko zdarza z tego mojego doświadczenia, z moich obserwacji, z wszystkiego, w sensie obserwacji też innych osób, które są gdzieś tam uduchowione, więc na to tak szybko bym nie liczył. I jak się ma oczywiście dobrą komitywę, wiadomo, z Panem, to wiadomo, o co chodzi. I właśnie, no możesz sobie, myślisz sobie, kurczę, nie no, ja jestem grzesznikiem, siedzę w grzechach, nawet może ciężkich i w ogóle. Też zdecydowanie nie. To nie jest czas, znaczy to nie jest motyw, żeby stwierdzić, że Maryja się wkurzy i ci, nie wiem, nie pomoże. Wiesz co, no nie mam doświadczenia, chociaż w zasadzie mam doświadczenie. <laughs> Więc nawet jeżeli jesteś w grzechu, ciężkim nawet, tak, i no nie jesteś jakoś, nie wiem, ciężko ci wyleźć z tego wszystkiego, z bagna, bo się powtarza to wszystko i tak dalej. To Maryja jest też po to, albo może przede wszystkim po to, tak? Ona przyszła też ratować grzeszników, zresztą na wzór Chrystusa, tak? I ona po to to wszystko robi i tak dalej, żeby doprowadzić do Chrystusa, wiadomo. A nie wiesz, żeby teraz, nie wiem, świętych w cudzysłowie, świętym, oczywiście świętym też pomaga, tak? I tak jak mówię, jak najbardziej. Tylko tak jak mówię, no nie zapominaj o tym, że to po prostu to jest przede wszystkim dla tych, którzy się źle mają, tak? Zresztą no, też ewangelicznie. I kurczę, no i po prostu Pytaj, oczywiście w myślach, co czy na głos, nie wiem, czy ja próbowałem na głos, też chyba próbowałem na głos. Znaczy wtedy na głos nie słyszę tej odpowiedzi, bo słyszę ją wewnątrz, w sensie. I co jest, wiesz, co jest fajne? To jest najfajniejsze. Ja jestem trochę chory, ale mam nadzieję, że nie zarażę przez internet. Dobra, nie wiem, czemu ja się tak muszę wygłupiać, no. A może po prostu taki jestem. Dobra, ale do sedna. Bo już to trwa, ile to może trwać? Ale jak miałem tak strzelać, bo chciałem powiedzieć, no tam już 30 minut trwa, wiadomo, że nie trwa tyle. Chociaż nie mam tyle taśmy chyba. Znowu mi się nie zmieści na taśmie. Chociaż ostatnio się zmieściło, chwała Panu. <laughs> Dobra, ale co chciałem powiedzieć? No już się zgubiłem. Tak to jest, takie didaskalia. Czy to będą didaskalia? Może didaskalia, nie? Nie wiem. Chociaż to bardziej jako rdzeń pasuje, no bo to jest taki skrót, tak jak mówię, i ścinasz te wszystkie, wiesz, dojścia do wiary, tam, że musisz to, musisz tamto, musisz Pismo Święte czytać. Oczywiście. Maria nawet czasami ci fragmenty z Pisma Świętego podpowie i tak dalej. I Pismo Święte, no, powinno gdzieś być w tym rozwoju naszej wiary, ale taki skrót, wiesz, rozmowa z Maryją i tak dalej, i te potrzeby od niej, co na przykład robić, czasami nie wiemy, nie? To naprawdę jest kapitalna sprawa. I to nie jest męczące, bo kurczę, wiesz, czasami się tak, wiesz, zastanawiasz, nie? Że no, znaczy zastanawiasz się, może ty się zastanawiasz, ja nie wiem, czy się zastanawiam, chyba tak, skoro to mówię, że wiesz, no kurczę, po prostu tak żyć z takimi szeptami, no jak Superman w tych, wiesz, wszystkich, albo tam jak Bruce Wszechmogący. Co po prostu to, wiesz, głowa rozerwie. Nie, no kurczę, no co ty. To jest tak subtelne. Pokusy są bardziej męczące i to pewnie wiesz, a jak nie wiesz, to nie, no każdy wie raczej. Że po prostu i głośniejsze i w ogóle czasami właśnie tak natrętne, natrętne, a tu czasami musisz jeszcze raz zapytać, bo ci to uleci, albo się zastanawiasz, czy dobrze słyszałeś, czy nie. I jeszcze jedna rzecz, bo ktoś mi mówi sobie, no tak, no to też sobie mogę wymyślić, że tak rozmawiam z drugą osobą. Okej. Ja zrobiłem tak, że, bo mówię, no może ze sobą rozmawiam, nie, no wiesz, raczkuję w tym temacie, to nie wiem. Ale kurczę, no i spróbowałem, nie? I mówię, no co by tu teraz porobić, nie? I cisza, <laughs> nie? Kuchnia. Nie umiałem sobie, w sensie takim mówię, że może mi też przyjdzie taka myśl, nie? Od razu. I będę wiedział, co mam robić. Coś. I to wiesz, takie fajne rzeczy, bo to wiesz, po owocach poznasz. Jeżeli to ci przynosi też pokój i tak dalej, i tak dalej, to pewnie to są słowa Maryi. A jeżeli to przynosi niepokój, no to wiadomo, to w to nie chodzi. Jeżeli to jest jakieś właśnie głośne, coś tam, pełne niepokoju. I właśnie też po owocach poznasz, tak, bo to jak Pismo Święte mówi, że czy to rzeczywiście się okej jest, tak, czy to przynosi dobre owoce, dobre efekty i tak dalej, nie? Piękne słońce zapodaje bitem na dworze, na bloku naprzeciwko.
Dobra, co chciałem powiedzieć? No i więc po prostu, no to wiesz, nie. Myślę, że tutaj to tak właśnie jesteś w stanie ocenić właśnie, nie? Czy to właśnie przynosi pokój i... Bo wiadomo, się może podszywać ten z dołu, ale tak mówię, no myślę, że to wyczujesz, że to jest tak delikatne i subtelne, że no, tak jak mówię, no tutaj po prostu oczywiście zalecam kierownika duchowego, tak, żeby gdzieś tak powiedzmy zapytać go coś tam, wesprzeć się, jakiegoś dobrego po prostu księdza, dobrego albo ojca, no wiesz, ale no wiesz, czasami ciężko o coś takiego i no i staraj się, nie? To jak będziesz widział, że to wszystko jest zgodne z Kościołem, z nauczaniem i tak dalej, no to na pewno też dobre owoce i będzie przynosiło dobre owoce. Owocami ducha są mniej więcej z pamięci radość, pokój, cierpliwość, dobroć, nie? Jeżeli to wszystko zobaczysz w te efekty, bo ja na przykład mam tak czasami, że wiesz, że kurczę, po takiej podpowiedzi od Maryi, kurczę, mówię, ja nie mogę, ja bym na to nie wpadł, to jest takie, wiesz, proste, że na przykład teraz mógłbym zrobić to, a wiesz, daje dużo radości, daje takiego, wiesz, kurczę, takiej pełni życia trochę bardziej, nie? Że ja bym na to nie wpadł, ja bym na przykład stwierdził, a co zrobię później, a wiesz, a tutaj, no naprawdę, to wiesz, kurczę, no polecam, polecam. I to taka właśnie droga na skróty, bo czasami się właśnie pytamy, jak żyć, a gdzie jest ta wola Boża? Cóż, to jest prawda, niektórzy pytają, no i wiadomo, nie? Dobra, chyba muszę kończyć, może jeszcze jakiś dodatkowy filmik, ale co jeszcze mi przychodzi do głowy? No więc po prostu proś o to, żeby Maria do Ciebie przemawiała i przeczytaj koniecznie te 6 stron. Myślę, że to też Ci pomoże jakoś, bo ja tu wszystkiego nie jestem w stanie powiedzieć chyba. Przez te ile minut? Ja myślę, że 10 będzie. Mam nadzieję, że się to nagrało wszystko. Dobra, pozdrawiam. Dobrego wszystkiego, dobrej nocy, kurczę, no nie wiem. Jojo, pozdrawiam. Cześć. I w ogóle, o, spróbujmy na raz włączyć. No to na razie.